Dzień dobry. Namaste. Moi drodzy, kochani mali jogini. Ja nazywam się Martyna i oglądacie Jogę z Martyną. Jest jeszcze ktoś, kto chciałby się dziś z Wami dzisiaj przywitać. Jest ze mną mój pies Rudy. Chcecie go zobaczyć? Rudy! No chodź, przywitaj się ze wszystkimi. Może dzisiaj poćwiczy z nami, kto wie. Chodź, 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 Rudy, szybciutko. To jest Rudy. Przywitamy się jeszcze raz wszyscy po jogowemu, dobrze? Układamy sobie nasze dłonie do serc, a później do czoła i witamy się serdecznie naszym jogowym powitaniem Namaste. Dziś będzie dużo głębokiego oddechu, będziemy się przyjemnie rozciągać i oczywiście nie zabraknie wspaniałej zabawy. Zaproście do praktyki może swoich rodziców. No i powolutku zaczynamy. Zaczniemy sobie dzisiaj od siadu skrzyżnego, żebym miała pewność, że nigdzie mi nie uciekniecie. Bierzemy sobie do ręki klej, ale to będzie taki klej na niby, tak żeby rodzicom nic nie ubrudzić. Bierzemy sobie jedną rękę klej i będziemy sobie smarować drugą dłoń, więc smarujemy mocno, mocno, mocno. Rudego też przykleję, tak żebym wiedziała, że on też mi nie ucieknie. I smarujemy sobie teraz to miejsce, gdzie będziemy sobie siadać. Aha. Siadamy sobie na tym miejscu, mocno, mocno przyklejamy nasze pośladki do podłogi. I teraz mam pewność, że nigdzie mi nie uciekniecie. Będziemy sobie wydłużać nasze plecki, więc teraz chciałabym, żebyście wyobrazili sobie, że tutaj na czubeczku głowy macie takie sznurki, jak pacynki, jak takie małe laleczki na sznureczkach. I będziemy sobie mocno, mocno wyciągać nasze plecy czubkiem głowy, ciągnąc wysoko, wysoko, wysoko do nieba. I zostajemy sobie z tymi długimi pleckami. Dziś zaczniemy sobie również od oddechu. Ten oddech nazywamy oddechem balonowym. Każdy chyba wie, jak wygląda balon, prawda? Przygotowałam tutaj dla Was obrazki. Ok, mam nadzieję, że widzicie te balony. A pamiętacie, jak jest balon po angielsku? Balloon. No właśnie. I my sobie będziemy takie wielkie balony robić z naszych brzuszków. Bardzo Was proszę, żebyście dłonie odłożyli sobie tutaj na Wasze brzuszki, tak żeby paluszki delikatnie się stykały. I będziemy sobie głęboko oddychać do naszego brzucha, tak żeby wyobrazić sobie, jak ten brzuch wypełnia się jak taki wielki balon powietrzem i rośnie we wszystkich kierunkach, do góry, do boków i do dołu. Gotowi? Będziemy głęboko wdychać przez nos i wydychać powietrze ustami.
I tak kilka razy. Wdech do brzuszka, głęboko przez nos. On rośnie jak wielki balon i wydech ustami. Jeszcze kilka razy. Wdech do brzuszka i wydech. Jeszcze trzy. Wdech. Wydech. Rudy, oddychaj też. Wdech. I wydech. Jeszcze raz. Jak najgłębszy wdech. I wydech. Te oddechy, mam nadzieję, że już czujecie, one wspaniale nas energetyzują i rozgrzewają nasze ciało. Teraz uwaga, rozgrzejemy sobie troszkę nasze dłonie. Więc pocieramy sobie naszymi dłońmi jak najszybciej. Szybciutko, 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 tak żebyście poczuli takie ciepło w dłoniach i dobrą energię. Jeszcze szybciej, jeszcze szybciej pocieramy i uwaga, zakrywamy sobie teraz nasze oczy naszymi dłońmi. Nie podglądacie? Mam nadzieję. I bierzemy sobie głęboki wdech przez nos, znowu do brzuszka i wydech ustami. Jeszcze dwa razy wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Pięknie. I teraz odkładamy sobie nasze dłonie na nasze serduszka. Wiecie, gdzie jest serce? Na pewno, prawda? Pamiętacie, jak wygląda serce? Ja oczywiście przygotowałam dla Was obrazek, więc tutaj mamy takie piękne serduszka. I teraz będziemy sobie te serduszka robić z naszych dłoni, więc układamy sobie takie serduszko tutaj, tutaj na klatce piersiowej. Macie, jesteście gotowi? I będziemy głęboko oddychać do naszych serc. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. I wydech. I teraz uwaga, przekazujemy te serduszka i dużo, dużo miłości dla wszystkich dookoła, na całym świecie. Najpierw do jednej strony dzielimy się serduszkami i do przodu przekazujemy te dobre serca i dobrą energię wszystkim. I jeszcze do drugiej strony. I uwaga, przyśnijcie troszkę do mnie, ja przesyłam do Was. Pięknie. I rozluźniamy sobie nasze dłonie na nasze kolana. I teraz troszkę porozciągamy sobie naszą szyję. Więc będziemy sobie robić takie wielkie, wielkie, wielkie kółeczka naszą głową. Starając się poczuć, jak rozluźnia się nasza szyja, jak najgłębsze większe, jak najgłębsze koła, jak największe ruchy. I wraca głowa do środka i uwaga, troszkę Wam się pewnie zakręciło w głowie, więc będziemy to odkręcać.
Kilka wielkich kółek naszą głową. O, mi się zakręciło troszkę w głowie. Wam też? Więc przestajemy kręcić. I teraz uwaga, pokręcimy sobie troszkę klatką piersiową. Razem z oddechem, wdech do przodu, wydech do tyłu, zaokrąglamy plecki, wdech, wyciągamy się mocno, wydech, zaokrąglamy. Jeszcze dwa razy wdech i wydech. I jeszcze raz do przodu i do tyłu. Uwaga, odkręcamy. Wdech przód, wydech tył, wdech przód, wydech tył. Jeszcze raz do przodu i wydech do tyłu. Pięknie. I teraz wracamy sobie do środka. Jak pamiętacie, może niektórzy z Was, dużo pozycji, które się nazywają asanami w jodze, pochodzi od zwierząt. Teraz będziemy sobie udawać, że jesteśmy sowami. A pamiętacie, jak jest sowa po angielsku? Owl. Ok, więc będziemy udawać takie właśnie małe sówki. Sowy kręcą sobie tak na boki głowami, więc wdech bierzemy tutaj do środka i wydech przekręcamy naszą głowę do boku. Wdech, głowa wraca do środka i wydech, uwaga, do drugiego boku, jak najmocniej. Wdech do środka, wydech do boku, wdech do środka i wydech do boku. A pamiętacie, jak robi sowa? Więc będziemy sobie to razem robić z oddechem. Wdech tu, wydech do boku, wdech do środka i wydech do boku. Jeszcze raz, wdech do środka, wydech do boku i wdech do środka i wydech do boku. Pięknie. Teraz zrobimy coś bardzo fajnego. Będziemy sobie kolorować tęczę. Tęcze, jak wiecie na pewno, mają dużo, dużo pięknych kolorów. Moja na przykład ma kolor żółty. Żółty po angielsku jest yellow. A pamiętajcie, jak jest niebieski, tak jak kolor nieba? Blue. Pięknie. A pamiętacie może, jak jest zielony? Tak jak trawka. Green. Wspaniale. Więc malujemy sobie nasze tęcze. Najpierw do jednej strony wyciągamy się mocno, patrzymy za dłonią i do drugiego boku. Mocno, mocno, piękne, kolorowe tęcze. A jakie tęcze, jakie kolory mają wasze tęcze, powiecie mi? A pamiętacie te kolory po angielsku? Więc powiedzcie mi, jakie kolory ma wasza tęcza?
I cały czas staramy się malować jak największy, jak najpiękniejszy tęczę. Do jednej oddychamy głęboko i do drugiej. Jeszcze raz. I do drugiej. I wracamy sobie do środka. Nasze dłonie odkładamy sobie tutaj na nasze kolana i teraz będziemy sobie kręcić naszymi ramionkami. Więc znowu jak największe koła. Do przodu, do tyłu. I uwaga, odkręcamy. Więc najpierw ramiona do tyłu, do góry, później do przodu, do dołu. Wdech. I jeszcze raz. Pięknie. I znowu do tyłu i zostawiamy ramionka w dole. I teraz uwaga, z wdechem unosimy ramionka, mocno, mocno napinamy nasze mięśnie i wydech luźno. Puszczamy nasze mięśnie. I znowu wdech do góry i wydech puszczamy. I jeszcze raz wdech i wydech. A teraz zrobimy sobie motylki. Motylki już powolutku zaczynają latać, bo zbliża się wiosna. Właściwie ta wiosna już jest, tylko jeszcze jej do końca nie widać. To jest mój motylek. Ten jest niebieski. Aha, więc blue. Motylki mają piękne, kolorowe skrzydełka. My zrobimy sobie te skrzydełka z naszych rąk. Więc odkładamy sobie nasze dłonie na ramiona i uwaga, najpierw mocno, mocno kręcimy tymi ramionkami i tymi skrzydełkami, więc głębokie oddechy znowu w jedną i odkręcamy w drugą stronę. I teraz uwaga, będziemy sobie lecieć tymi skrzydełkami wysoko do nieba. I żeby polecieć jak najwyżej, musimy mocno, mocno, mocno poruszać tymi ramionkami, naszymi skrzydełkami. Jak najszybciej, jak najszybciej lecimy wysoko. Może ktoś poleci w kosmos. Jeszcze troszeczkę. Super. I rozluźniamy. A teraz porobimy sobie gwiazdki. Tą gwiazdkę też dla Was przygotowałam. Moja wygląda tak i ma kolor żółty, czyli po angielsku yellow. Bardzo ładnie. Więc będziemy sobie najpierw migotać tymi gwiazdeczkami. Wyciągamy sobie ręce w przód i uwaga, migotamy mocno, mocno paluszkami. Świecą się pięknie te nasze gwiazdki. A pamiętacie, ile ramion ma gwiazda? 5, więc my wyciągamy nasze ręce w górę i staramy się sięgnąć wysoko do nieba. Plecki są proste, ręce wyprostowane, ramionka pozostają w dole i ciągniemy, migotamy jeszcze troszeczkę. Mocno, mocno, mocno sięgamy do naszych gwiazdek.
I jeszcze jeden wdech, jeszcze troszkę sięgamy. Gdzie jest niebo? Tam, właśnie tam. A gdzie są nasze oczy? Aha, tutaj. A jak są oczy po angielsku? Eyes. Mhm. A gdzie jest nasz nos? Odkładamy nasze dłonie na nos. Tutaj, właśnie. Ekstra. A gdzie jest nasza buzia? Tu. Uwaga, odkładamy ręce na buzię. Mhm. A gdzie są nasze kolanka? A pamiętacie, jak są kolanka po angielsku? Knees. Aha. Eyes, knees and shoulders. Nasze oczy, kolana i ramionka. Pięknie. Teraz prostujemy sobie nasze nóżki. I mocno, mocno potrząsamy wszystkim. Więc strzepujemy, strzepujemy rude napięcie, strzepujemy wszystko. I nasze rączki, i nasze nóżki. I do góry. Uwaga, wszyscy do góry i do dołu. I do góry, i na boki, i do dołu. Jeszcze raz. Do góry, na boki i do dołu. I znowu wyciągamy się mocno, sięgamy nieba. I uwaga, tym razem staramy się sięgnąć do naszych stóp. Może się uda. Mocno, mocno, mocno sięgamy. Poczujecie teraz przyjemne rozciąganie w naszych nóżkach. I teraz uwaga, będziemy się smyrać. Więc smyramy najpierw nasze stópki, później nasze nóżki i rolujemy nasze plecy do siedzenia. Nasze dłonie odkładamy sobie na nasze uda. I teraz uwaga, będziemy sobie mocno, mocno poruszać naszymi paluszkami u stóp. Więc dobrze jest sobie zdjąć skarpetki, rozciągnąć mocno, mocno wszystkie paluszki. I będziemy sobie teraz kręcić wielkie koła naszymi stópkami. Więc kilka kółek w jedną, pięknie, i kilka kółek w drugą stronę. Nasze ręce są rozgrzane, nasze nogi są rozgrzane, więc teraz sobie zrobimy pozycję, która się nazywa pozycją mostu. Uginamy sobie nasze kolanka. Stopy układacie sobie przed sobą mniej więcej na szerokość bioder. Mosty muszą być stabilne, solidne, tak żeby ludzie mogli po nich chodzić. Muszą być też bardzo wysokie, tak żeby rzeka pod nimi lub jakiś samochód mogły pod nimi przepłynąć lub przejechać. Więc nasze dłonie układamy sobie tutaj z tyłu i uwaga, mocno napinamy wszystkie nasze mięśnie i wysokie mosty, więc wypylamy nasze bioderka w górę, ściągamy sobie ramionka jedno do drugiego, głowę przechylamy do tyłu i trzymamy ten most wysoko jak najwyżej. Więc staramy się unosić bioderka jeszcze troszkę wyżej. Mocne mosty, mocne pozycje, głęboki oddech, jeszcze jeden wdech i na wydechu powolutku rozluźniamy. Piękne mosty, mocne mosty. Teraz przejdziemy sobie do przodu, więc nasze stopy przenosimy do boku i przejdziemy sobie do pozycji, która nazywa się pozycją stołu.
Nasze dłonie układamy sobie pod naszymi ramionkami. Kolana na szerokość bioder. Palce u dłoni znowu jak u gwiazdki, szeroko rozłożone. I tak, żeby tutaj plecki były proste, więc staramy się, żeby ten stolik też był stabilny, tak jakbyśmy chcieli postawić na nim szklankę mleka, żeby z niego nie spadła. I znowu będziemy sobie udawać różne zwierzęta, na pewno to lubicie. Najpierw zrobimy sobie pozycję, która się nazywa pozycją krowy. Ten rysunek mam tutaj. Krówka jak muczy, to tak mocno wygina swoje plecki. Aha, i my będziemy robić to samo. Więc wyginamy plecki, wyciągamy się i tutaj będziemy muczyć jak taka krówka. Więc wyginając plecki robimy mu. Powtórzymy sobie wszyscy razem. Uwaga, wyginamy się i robimy mu. Pięknie. Tą pozycję będziemy robić naprzemiennie z pozycją kota. Tutaj mam takiego kotka. Pamiętacie, jak jest kot po angielsku? Cat. I kot mocno robi okrągłe plecki, robi taki koci grzbiet. Zwłaszcza jak się przeciąga, zaokrągla plecki. Więc to wygląda tak. Plecki są okrągłe, broda do klatki piersiowej, zaokrąglamy się i kotki robią miau. Więc w tej pozycji będziemy sobie robić miau. I uwaga, połączymy te dwie pozycje. Więc wdech jest do krowy, wyciągamy się mocno i robimy mu. I wydech, uwaga kotki, więc zaokrąglamy plecki i robimy miau. I znowu wdech do krowy, wyciągamy się, mu. I wydech, miau. Jeszcze raz wdech, mu. I wydech, miau. Piękne kotki i piękne krówki. Mamy kotka, mamy krówkę, więc teraz przejdziemy sobie do pozycji psa. Rudy bardzo lubi tą pozycję. Będziemy sobie najpierw podwijać nasze palce u stóp. Mocno, mocno podwijamy palce. Dłonie dociskają do podłogi. Uwaga, unosimy nasze kolanka i mocno wypychamy nasze bioderka w tył. To jest pozycja psa z głową do dołu, prawda, Rudy? I teraz uwaga, robimy sobie wesołe psy, więc będziemy sobie machać naszymi pośladkami, naszymi biodrami w jedną, w drugą stronę. Cieszymy się jak takie małe pieski. Mocno, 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 bardzo wesołe pieski. Bierzemy sobie głęboki wdech i przenosimy ciężar ciała do przodu. Uwaga, tutaj pies głową do góry. Wyciągamy się mocno, wdech i wydech, wypychamy biodra, pies głową do dołu. Gotowi? Żeby powtórzyć to jeszcze raz? Uwaga, wdech do przodu, pies głową do góry. Rudy, może ty z nami poćwiczysz.
I wydech do tyłu, pies głową do dołu. Jeszcze raz, wdech przód. I wydech tył, wesołe pieski. I przejdziemy sobie teraz na nasze kolanka do pozycji stołu i będziemy sobie schodzić na nasze brzuszki. Rudy, musisz mi zrobić troszkę miejsca, więc schodzimy sobie do dołu, tak żeby wygodnie położyć się na brzuchu. Chodź, chodź, Rudy, nie uciekaj od nas. I teraz zrobimy sobie pozycję kobry. O właśnie, pies głową do dołu i pies głową do góry. Brawo, Rudy. Ślicznie. Ja szybko powoli. Jeszcze raz. Pies głową do dołu. Pies głową do góry, Rudy. Przygotowałam dla Was jeszcze pozycję kobry. Kobra wygląda właśnie tak. Więc kładziemy się na naszych brzuszkach. Tutaj mocno unosimy sobie nasze klatki piersiowe i będziemy zostawać tutaj, czując, jak wzmacniają, rozciągają się nasze plecki. I będziemy sobie syczeć jak kobry. Więc przeciągamy się do jednej, do drugiej strony. Będziemy się tak bić jak takie kobry, robiąc i rozluźniamy na chwileczkę. Gotowi? Posyczymy jeszcze troszkę. Więc znowu odpychamy się od maty, wyciągamy się mocno i robimy rozluźniamy. Zrobimy sobie to jeszcze jeden raz. Głęboki wdech, wyciągamy się mocno i uwaga! Na wszystkie strony. Jeszcze raz. Pięknie, rozluźniamy. Znowu podwincie sobie wasze stopy. Brzuszki są mocne, wypychamy, odpychamy się, wypychamy bioderka w tył. I teraz uginamy nasze kolanka, patrzymy przed siebie i uwaga, będziemy sobie przeskakiwać do siedzenia, więc krzyżujemy sobie nasze nóżki i przeskakujemy. Udało się Wam? Czy próbujemy jeszcze raz? Może spróbujemy jeszcze raz? Więc przechodzimy sobie do tyłu, do psa z głową do dołu. Uginamy kolanka, patrzymy przed siebie, uwaga, hop, do siedzenia. Jeszcze raz? No to zrobimy jeszcze raz. Nogi do tyłu, dłonie dociskają. Uginamy kolanka, patrzymy w przód i uwaga, hop, do siedzenia. Udało się? Brawo dla wszystkich. Myślę, że jesteśmy już bardzo zmęczeni. Ja jestem bardzo zmęczona. My sobie skończymy dzisiaj pozycją trupa, czyli w jodze nazywaną pozycją szawasany. Będziemy udawać właśnie takie trupki. Więc rozluźniamy nasze ciało zupełnie. Nasze dłonie otwarte do góry, układamy sobie nasze ciało całe wygodnie. Tutaj bardzo bym Was prosiła o troszkę spokoju i wyciszenia.
Pozycja, w której odpoczywamy, w której nasze ciało się relaksuje. Zagramy sobie w króla i królową ciszy, dobrze? Oczka możecie sobie zamknąć. Oddychamy sobie spokojnie. I czujemy, jak całe nasze ciało przyjemnie się rozluźnia. Ja zachęcam tutaj rodziców, żeby może w tym czasie przeczytali dzieciom jakąś bajkę, tak żeby dzieci troszkę poleżały tutaj dłużej. Możecie wideo zatrzymać i zostajemy sobie tutaj na troszeczkę. Ja już powolutku będę wracać, więc wracamy sobie stopniowo. Poruszamy sobie naszymi paluszkami u dłoni, u stóp. Kręcimy sobie kilka kółeczek naszymi dłońmi i stopami. I z wdechem sięgamy naszymi dłońmi do tyłu za głowę i mocno, mocno się przeciągamy, tak jakbyście się dopiero przebudzili. Uginamy sobie kolanka, robimy sobie taką kołyskę, więc kołysamy się z boku na bok. To pięknie, bardzo przyjemnie rozmasuje nasze plecy. I przekręcamy się na jedną stronę, wracamy sobie do siedzenia. I teraz bardzo Was proszę, żebyście znowu dłonie ułożyli w serduszka tutaj na Waszej klatce piersiowej. Bierzemy sobie głęboki wdech i z wydechem znowu dzielimy się tymi sercami, tą miłością i dobrą energią. Na wszystkie strony, do wszystkich wysyłamy dużo miłości. I jeszcze raz. Z kolejnym wdechem wyciągamy ręce w górę. Na wydechu dłonie układamy sobie do naszych serduszek. I bierzemy sobie jeszcze jeden głęboki wdech. Dłonie układamy sobie do naszego czoła i dziękujemy sobie za dzisiejszą praktykę. Ja Wam bardzo dziękuję. Namaste. Do zobaczenia, kochani, następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie. Martyna.